Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale mamy, po prostu robimy sobie teścik taki oto petardek, bardzo dobrze każdemu znanych. Są to oczywiście klasyczne JC05 od importera Jorge. Co ciekawe, jest to najnowsza wersja na rok 2023. Już Wam pokazuję, proszę bardzo, 2.23, czyli tak świeżo jak się da. Wszystkie certyfikaty najnowsze oczywiście jakie <laughs> są, no to te petardy mają. Neku na całą paczkę jest zaledwie 10,5 grama, co może nie napawać optymizmem, aczkolwiek nie jest to też jakoś absurdalnie mało jak na nieduże petardy. Co do ceny, to na stronie pyroshell.pl, na którą serdecznie zapraszam i oczywiście od nich dostępne petardki na teścik. Te petardy kosztują 13,99, a z kodem rabatowym TCP20 to wychodzi nawet około 11 zł za paczuszkę, więc naprawdę za 30 petard 11 zł, jeżeli nie będą bardzo słabe, no to uważam, że to jest niezła cena. A teraz otwórzmy sobie te petardki i zobaczymy, jak z pojedynczą i z jakością pojedynczych petard. No i mamy już opakowanie otwarte, wyciągamy sobie pojedynczą petardkę. No i tak, od razu na pierwszy rzut oka korpusik dosyć gruby, fajniutki. W ogóle sztywne, mocne korpusy, nic się nie sypie, opakowanie czyściutkie. I dużym atutem jest to, że petardy są opakowane w folijkach po 10 sztuk, więc mamy trzy takie foliki po 5 petard w rzędzie, więc naprawdę jest to według mnie bardzo spoko ułatwienie. Dużo fajniej wrzucić sobie taką całą folijkę 10 petard do kieszeni, na przykład wtedy mieć już 100% pewność, że nie ubrudzimy się gipsem. Ląty się wydają naprawdę porządnej jakości, długie, na pewno wystarczające, sztywne, niezbyt cienkie, także myślę, że nie pozostało nam nic innego jak przetestować te petardy. A co do neku, no to wiadomo, niecałe pół grama, czyli 0,35 grama neku na sztukę. Tak oto wygląda. Zobaczymy, jak to strzela. No, nie spodziewam się cudów po pół gramóweczkach niecałych, ale zobaczymy. Za tą cenę nie mam jakichś bardzo dużych oczekiwań. Patrzę na to, co aktualnie się dzieje na rynku z petardami. No i oczywiście zaczynamy testowanie i klasyczek klasyczków, czyli po prostu test na trawce, przy okazji ogólny test dźwięku, głośności. No jestem tutaj w domu na polu za swoim domem, więc tutaj najlepszego echa nie będzie przy petardach takiej wielkości. W ogóle patrzcie, jakie ciemne chmury są wszędzie dookoła. No ale wkładamy w trawkę, taką bardzo fajną, gęstą. Też może to trochę stłumić dźwięk, oczywiście. I zobaczymy, jaki kraterek zrobi, jak tą trawkę rozwali, jeżeli w ogóle. No i odpalamy.
I pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Totalnie się nie spodziewałem, że petardy z tego roku są chyba może nawet mocniejsze niż stara wersja tych petard, albo przynajmniej bardzo, bardzo zbliżone. Patrzcie, jaki krater. Naprawdę jest to w porządku, cała zapalniczka wchodzi bez najmniejszego problemu. No i dobra, to myślę, że teraz, skoro już to mamy ze sobą, to myślę, że tutaj będzie teraz najlepszy test, klasyczny test na wodzie. Uwierzcie mi, tam jak wrzucę tam głęboko, to jest bardzo, bardzo głęboko. Także zobaczymy od razu, czy toną, czy nie toną te petardki. Może z tej strony lepiej. Kurde, nie wiem, jak to zrobić, tu wszędzie krzaki teraz na moich zaniedbanych trasach rowerowych. O, położymy tak. I po prostu to tam siupnę. O, i dało. I petardy nie toną, wypływają i dodatkowo naprawdę mega sobie dobrze radzą. Szkoda, że zostawiłem tak blisko tutaj swój rower, bo został on nieźle teraz ochlapany, ale to nic. Więc teraz możemy sobie przejść do testu na garnku. Znaczy na garnku, to w sumie bardziej jakaś stara patelnia i niestety nie miałem nic innego, tylko taką patelnię, więc ona jest dosyć ciężka. Wydawało mi się, że jest totalnie za ciężka do tych petard, ale na szczęście z tego co widzę wcale, wcale nie jest tak źle i te petardy dają sobie całkiem nieźle radę. Tylko trzeba w miarę na jakimś płaskim miejscu to zrobić. O, tutaj też można było fajnie wrzucić petardę do tej kałuży. Więc myślę, że po prostu tutaj sobie to damy, bo jest idealnie płasko, będzie można dobić tą patelnię na takim lekko miękkim. Bierzemy petardkę i odpalamy i przykrawamy patelnią. I zobaczymy, jak to wypadnie. Pyk. I na górę. No i szczerze jestem w szoku. Nie wiem, ile to dokładnie waży, ale totalnie nie spodziewałem się tak ciężkiej patelni zostanie tak wysoko wywalona <laughs> przez te petardy, więc tu jest szok i niedowierzanie, jak dobrze te petardy wypadają. No po prostu jestem w głębokim szoku i nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Jeszcze jedną petardkę sobie włożymy w ziemię, zobaczymy, jaki krater w ziemi takiej twardej, ubitej zrobi. Ale jak na razie wow, po prostu wow. Totalnie się nie spodziewałem, że te petardy będą tak dobre i tak mocne. Ale jednak ta dobra jakość wykonania, dobre korpusy, porządne ląty. No i prawdziwe 0,35 gram neku robią robotę, naprawdę. Nie jest to oszukane 0,35, tylko prawdziwe dosypane pod kurek 35 gramów. Znam mnóstwo petard, które mają i gram, i pół grama, pomiędzy 1,5 a po gram i naprawdę są dużo, dużo słabsze od tych petard. No i dobra, ostatnia petardka, a damy sobie ją tutaj, takiej ala kretóweczki, ale też z taką twardą ziemią i zobaczymy, jak tutaj nam zrobi krater. O, może trochę głębiej, żeby to zrobiło faktycznie porządny krater, a nie tak po prostu sobie, o, myślę, że teraz to zdecydowanie Zrobi szał. I odpalamy. Ląd długie. No i wiadomo, jak w grubej, mocnej ziemi, to i dźwięk był mocno stłumiony. Ale jak widzimy, jak była tutaj taka bardzo duża kretówka, tak naprawdę 3/4 kretówki zniknęło, została tutaj tylko mała część. A krater, jakbyście nie widzieli, jest dokładnie taki, czyli dużo, dużo większy niż moja pięść, także potwierdza się to, co wyszło na teście z trawką. Także tyle z tego teściku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Naprawdę jestem w totalnym szoku, że ta patelnia została tak wysoko podbita. Totalnie się tego nie spodziewałem. Mogę Wam ją później zważyć i napisać w opisie albo w komentarzu, ile waży ta patelnia. Bo nie jest to lekkie, jest taka porządna, gruba patelnia. Więc generalnie co ja mogę Wam powiedzieć? No tyle z teściku, 11 zł z kodem rabatowym na stronie Pyroshell. Te petardy kosztują za 30 takich petard. Do karabinków, do wszystkiego. Myślę, że mogę mega polecić. Nie spodziewałem się, że będzie tutaj aż taka wysoka ocena, ale ode mnie te petardki otrzymują, tak jak ostatnio rakietki, tak samo minus 9 na 10 z po prostu minusikiem. No, <laughs> minus 10, 9 na 10 z minusikiem. Po prostu dziewiąteczkę z maluteńkim minusikiem, bo naprawdę nie ma co się doczepić o tych petard. Są naprawdę mocne, bardzo dobrze wykonane, fajnie są pakowane po 10 sztuk. Bardzo dobrej jakości ląd, bardzo długi ląd, wystarczający całkowicie, fajnie do karabinków będzie się ich używało. W wodzie wybuchają bez najmniejszego problemu. Co tu więcej chcieć od takich petard? Bardzo polecam. Naprawdę uważam, że w tym sezonie Jorge się popisało z tymi petardami i dają po prostu mega radę. Dzięki za oglądanie i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach.